Cześć, siema wszystkim. Dzisiaj mamy czternastego sierpnia. Niedziela, osiemnaście stopni na plusie, jest godzina szósta trzydzieści dziewięć. Jadę teraz po kawkę na stację i lecimy na <clears throat> łowisko Janowice. I co, widzimy się nad wodą. <clears throat> Na razie, hej. No, ja już jestem na łowisku. Udało mi się zarzucić jedną wędkę. Dzisiaj łowię na takie beczułki, takie ule. Tą lewą mam rzuconą na taką beczułkę mango, a prawą będę zakładać słodka kukurydza. Tak to wygląda. Rzuciłem pięć minut temu, zobaczymy, co tam będzie się działo. Mam nadzieję, że coś pojedzie zaraz. Delikatny deszczyk jest. Taka raczej mrzawka. Cisza, spokój, jestem sam na łowisku. I czekamy na pierwsze branie. Mam założone to. Słodka kukurydza na prawej, a na lewej mango. To są szesnastki, waftersiki takie. No i zobaczymy, czy coś pojedzie. Na mango jeszcze nigdy nie łapałem i na słodką kukurydzę też jeszcze nigdy nie łapałem. Przeważnie truskawka. Przeważnie truskaweczka. Siedzi jakiś karpiszon <clears throat> na mango. Mały. Jakiś mały wariat.
Taki małe, malutki karpiszonek. A i do wody. No, na taki zestaw. Już tu coś poplątał. Dzień dobry. Ja przed chwilą zmieniłem przynętę, kulkę. Na lewej zostawiłem sobie te mango, a na prawej miałem założone tą słodką kukurydzy, ale tam się nic nie działo po półtorej godzinie. <clears throat> Więc założyłem z moich starych zapasów takie coś. To jest G L M Squid Strawberry, boosterowane. Tu mam jeszcze sprzed chyba półtora roku. Tak to wygląda. Truskaweczka. Troszkę obkroiłem, bo to jest dwadzieścia milimetrów. Obkroiłem tak na osiemnastkę, żeby ten zapach jeszcze szybciej się wydobył. I mam założoną na, na czerwonym sygnalizatorze. No i zobaczymy. Zobaczymy. Na razie oprócz tego jednego karpia małego nic się nie dzieje. Dopiero z ósma trzydzieści. Byłem tu po siódmej. Także na tego G L M A też zawsze miałem dobre, dobre wyniki. Ogólnie tutaj to przeważnie jak jechałem, to brałem tylko truskawkę. Tu wystarczyła tylko truskawka, a nic więcej. Ewentualnie czosnek. Czosnek i czosnek. Ja łowiłem tutaj na czosnek. Jeszcze mam gdzieś go tutaj, stary. To kupowałem jeszcze, jak była hurtownia. Czosnek z Meusa. I to wystarczyło. Truskawka i czosnek. Tutaj kiedyś próbowałem na co łapać. I początki to były właśnie na, na Meusa, na czosnek, który jeszcze daje czadu po dwóch latach. On był nawet z przeceny, bo on był po terminie. Teraz już będzie dużo po terminie. osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego roku była data ważności. Ale na taki jeden brały tutaj karpie.
No coś, coś, no jest. Coś siedzi. Jakiś kurdupel. Kurdupel jakiś siedzi. Oj, puścił. Puścił. Na tego G L M-a. Strawberry. Kulki pewnie nie ma. No nie ma. Pusto. Coś się dzieje. Chyba trzeba ciąć. No i siedzi. Chyba nieduży. Przed chwilą zarzuciłem. Zarzuciłem na tę truskawkę G L M, G L M. Tylko zmniejszyłem tą kulkę. Zrobiłem taki kwadrat z niej, bo była za duża na haczyk. Małe karpie, ale silne skubane. No, gdzieś pod, wszedł mi pod, pod podbierak. Jest. Taki parę kilo. Zawsze coś.
No, pięknie, pięknie zaczepione za dolną wargę. Haczyk ostry. Nawet się nie, nie pokiereszował za bardzo twarzy. Taki z dwa i pół kilo, trzy może. I kolejne branie było też jakiś kurdupel. Tym razem od Waclawika na szatana. Też kurdupelek. Taki karpisz.